I could lift you up. I could show you what you wanna see and take you where you wanna be. You could be my luck. Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound.
Witam, z tej strony Nero, a to jest ostatni odcinek naszej serii Zagrajmy w Mega Man 4. Dokładnie tak, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku będziemy kończyć już tą grę, dokładnie tak. Okej, no i lecimy do Wily Stage 3. Dokładnie, dokładnie tak. Okej. Mamy tutaj, widzicie, full zestaw aktualnie i tanka nie potrzebujemy, za to zdecydowanie potrzebujemy ammunition, to jest pewne. I jednej, i drugiej. No, chyba baloniki jeszcze tak mocno nie będą już potrzebne. Na pewno nie na tyle, żeby stracić to wszystko tam. No i zdobywamy sobie one-upka, mamy 9 ponownie. Ech. To było miłe, gro. Na pewno mogłem wiedzieć, że to aktualnie będzie w tym, a nie innym miejscu. Nie. Dobra. <laughs> Nieważne. Dobra. Okej. <laughs> One upek, once again. Run, bitch, run. Okej, no i cóż my tu mamy aktualnie? Rewanże. Rewanże, moi drodzy. Zauważyłem, że im dłużej gram aktualnie w Mega Man, tym coraz bardziej po prostu. Kiedyś nie widziałem rewanży jako takie typowe zapychacze i przedłużacze gry, a w tej chwili coraz bardziej, coraz mniej mi się podobają rewanże. I mean, tak, to jest tradycja serii, ale kurde bela, irytująca strasznie tradycja serii, bym powiedział. Okej. Walczymy z tym pajacem. Jak ja ciebie nie lubię, typie. <laughs> Nie będę kłamał. Dobra. No, nareszcie, już myślałem, że kurde nie ma zamiaru wracać do ziemi, kurde. Krecik jeden. <laughs> Fuck. Dobra. Naprawdę? Dobra, to może nawet już nie będę tego zużywał, tylko po prostu busterem, kurde, walnę i tyle. Siup. <laughs> Dokładnie tak. Bo nie było aż tak źle, wow. Poszło nam w miarę płynnie z nim. Bardzo pięknie. Okej, pan Brightman. I znowu nie pozwolimy ci użyć twojej broni, że tak powiem. Jep. <laughs> Cierp.
Okej. Czy tam we mnie się wpierniczasz, typie? Wepal gumę. Dobra. Okej. Ależ skoczek z ciebie, przysięgam. Fuck. Jeszcze żyjesz? Dobra. <laughs> Okej. Ładnie, pięknie. Apteczka. For a win. Dobra. Lecimy. Co tam dalej? Gromasz? Aha, Skullman. Dobra. Spoko. Fuck. Już do mnie szczylosz, typie? Okej. Ładnie. Dobra. Masz tą swoją tarczę. No come the fuck on. Dobrze. <laughs> Fuck. Musiałeś się zatrzymać przede mną. Okej, dobra. Czemu ja podskoczyłem? Znaczy, chciałem podskoczyć, ale podskoczyłem w momencie, kiedy strzelałem i w niego nie trafiłem. Niepotrzebnie zgarnąłem jeszcze damage. O Jezus, dobra. Teraz ty. Nie lubię. Nie lubię. Skal. Na nim bardzo możliwe, że będę potrzebował i tanka, potrzebuję i tanka. <laughs> Jaki on ma contact damage? <laughs> What the fuck? Okej. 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 Dziękuję. <laughs> Oh boy. Dobra. <laughs> Cześć, Toadman. Bodajże... Czy jego broń są drille, ale to nam się przyda, więc chodź, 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 kochany, zabiję cię busterem, misiaczku. Dobra. Ty mnie tu nie tańcz, kurde typie. Tańca deszczu. Tylko zdychaj. No kurde typie. <laughs> Dobra. Ach, ta walka epicka, przysięgam. Dobra. Okej. Niby to jest proste, ale mówię, czasami on nie chce skakać kompletnie później, przeskakiwać i człowiek musi się w sumie skupić, bo aktualnie, żeby on tak skakał zawsze z miejsca na miejsce, to chyba byłoby trzeba nienaładowalnym busterem, tylko wtedy dłużej to po prostu idzie, ale wtedy powinno nie być żadnych problemów z to, co pamiętam. Ring. Dobra. Nie wiem, co ja sobie myślałem, że to nie ma takiego dużego tego... Tak daleko nie dolatujesz, tak powiem, broń. Ring Boomerang. Okej. Okej. Myślałem, że już zdechł, ale jednak nie. Okej. Dobra.
O, witaj, panie Ringman. Sonic lubi to, przysięgam. <laughs> Ten już się tam zamachnął, już chce mi wpierniczyć. Za pajac. O fuck. Czemu mi nie ładowało? O. Broń Faraomena czasami po prostu strasznie niefajnie działa, imo. Okej. Co teraz zostało? Biorąc pod uwagę, jakie mam tutaj bronie. A, <laughs> no tak. No tak. Został on. <laughs> Najlepszy z nich wszystkich. Dobra. Ach, zawsze. Za każdym razem, no. Musisz mi tak zrobić nieładnie. No. A to już jest chamskie po prostu. Okej. <laughs> Mam nadzieję, że będzie mi starczyć tej broni. Oh boy. Oh boy. Może być różnie. Będzie starczyć. Ale kurde, całą musiałem zużyć. To pierwszy raz mi się tak zdarzyło, że musiał całą broń zużyć na nim. <laughs> Przez to, że tak kurde skubany nie działał jak powinien, no. <laughs> Za pajac. Okej, jaka była twoja słabość? To jest pytanie. Chyba tak, Buster po prostu. W tym przypadku. Bodajże. Dobra. To jest proste, że tak powiem. Stoicie w tym dosłownie miejscu. Te firebole, czy co to jest, was nie dosięgną. Więc ze spokojem tutaj można sobie stać i w momencie, kiedy przerywa atak, to go napierniczać. I teraz aktualnie przydają się drille, które aktualnie sobie zostawiłem. I to bywa, że tak powiem, troszeczkę trudne czasami, ponieważ aktualnie drille, tak jak wam aktualnie mówiłem, działają tak, że wybuchają dopiero po tym, jak klikniecie jeszcze raz. Po prostu jak nie klikniecie jeszcze raz, to ten drill się odbije od maszyny Wily'ego i tyle. I tyle po tym, że tak powiem. Zero praktyczności w taki sposób. Okej. <laughs> Nie było jakoś to wielce trudne. Ładnie, pięknie. Spedziulaj, Wily. Ale jak widzicie, jeszcze Wily nam się nie kłania. Co za tym idzie, to jeszcze nie koniec. Jeszcze nie koniec. Mamy jeszcze Wily Stage 4. Dokładnie tak. Okej. Kolejna czacha.
Więc lecimy. Okej. To wygląda jak pokój, w którym mogłoby być, nie wiem, tutaj i tank jakieś coś, a tutaj nie ma nic. <laughs> To jest chamskie. Okej. Lecimy sobie w dół. Ja mam aktualnie taki pokój, w którym aktualnie lubię sobie nabijać właśnie amunicję. Przyda mi się aktualnie broń Faraomena, więc dokładnie tak. Najlepiej sobie tutaj właśnie ponabijać amunicję, żeby mieć pełne. Dobra, jeśli nie zdobędziemy teraz w tym, że tak powiem, w tym pierwszym biegu, o właśnie, no to ja w tej chwili aktualnie zrobię pauzę albo przyspieszę film, nie wiem, cokolwiek, aż zdobędę amunicję. <laughs> Dzięki Groza One-Upka, <laughs> przysięgam, no co jest nie tak. Więc wracam do was za chwilę. Dobra, moi drodzy, mamy to. <laughs> Okej. Troszkę się namęczyłem, bo skubane dawały mi tylko małe apteczki. Głównie. Okej, i aktualnie muzyka finalnego bossa w MM4 to również cudeńko. Jezu, znowu to się nie naładowało. Mówię, broń Faraomena czasami działa, czasami nie. <laughs> Jeśli chodzi o ładowanie się. <laughs> Okej, no jesteśmy właśnie w takim pokoju, jak widzicie, dokładnie tak. No i kurde, jazda, no ciśniemy Wily'ego aktualnie. No znowu się... Dobra. Mówię, muzyka jest bardzo fajna, podoba mi się, że tak powiem, pompuje krew w żyłach, więc bardzo dobra muzyka aktualnie dla finalnego bossa, nie powiem. Wiem, że aktualnie mogę strzelać, że tak powiem, Pharaoh Shotem, chyba tak się nazywa ta broń, na różne, znaczy no, na boki, że tak powiem, może inaczej, na, że tak powiem, boczny dół, <laughs> tak to sobie nazwę, okej, ale, że tak powiem, nie lubię jakoś wielce, mówiąc szczerze. Okej. Preferuję po prostu normalnie w niego nawalać. Okej. The end, moi drodzy. Ładnie, pięknie. <laughs> Kłaniać mi się Wily, kurde bela. Nice. No i moi drodzy, kurde, koniec MM4. Najsik, najsik. Okej. <laughs> Wily spiernicza. <laughs> Pokazując nam swoje brewki. No okej. <laughs> Jesteśmy dalej w Rosji, rozumiem. <laughs> Przysięgam. Doktor Kozak lubi to. Okej, no i tak jak powiedziałem, Wily spiernicza oczywiście. Jak zwykle.
Skubany uchodzi bez szwanku. <clears throat> W sumie nie wiemy, jak to było w MM3, co nie? Samo widzieliśmy go, jak po prostu, że tak powiem, kamień na niego zleciał i tyle. <laughs> Ale no cóż, okej, moi drodzy, o, mamy Megamena bez czapy. Dokładnie tak, moi drodzy, tak więc kurde bela, to było Mega Man 4 i ja muszę powiedzieć, że Mega Man 4 to jest gra, że tak powiem, którą lubię, ale nigdy moim zdaniem nie było czegoś, znaczy jakby to powiedzieć, poziomy Robot Mastersów są, po prostu są, ale nie są dla mnie niczym wyjątkowym, ale za to Wily Stage i Kozak Stage są zarąbiste. No i cóż mogę powiedzieć, dobra gra, więc polecam wszystkim jak najbardziej. Mega Mana 4. Jest sporo ludzi z fanbazy, którzy twierdzą, że to jest najlepsza gra z serii. Tutaj bym się nie zgodził. To jest spora przeginka, <laughs> ale jest dobra, na pewno jest dobra. No dobra, tak więc dziękuję bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. No i dziękuję za oglądanie tej serii. Mam nadzieję, że również wam się podobała. No i do zobaczenia do następnych serii i odcinków. See ya!